W celu utrzymania ciągłości pracy instalacji do produkcji kwasu siarkowego oraz uniknięcia potencjalnej awarii, na terenie Grupy Azoty Police trwa wymiana wieży absorpcyjnej na nową. Nowa wieża powstaje w innym miejscu, by maksymalnie skrócić czas przełączenia jej na pracującym ciągu produkcyjnym.
Ze względu na wieloletnią eksploatację wieży absorpcyjnej drugiej ciągu produkcyjnego numer 7, zarząd naszej spółki doszedł do wniosku, że należy tą wieżę wymienić. W związku z tym trwa inwestycja polegająca na jej wymianie.
Ciąg produkcyjny numer 7 jest ciągiem o najwyższej wydajności, produkujący około 500 tysięcy ton kwasu siarkowego rocznie. Inwestycja zakłada wymianę wieży absorpcyjnej wraz z gazociągami i rurociągami kwasu siarkowego oraz wody technologicznej. Stąd niezbędne były prace związane z zagospodarowaniem terenu i posadowieniem nowych fundamentów i słupów pod gazociągi. Modernizacji poddano także istniejącą kanalizację deszczową i przemysłową.
Planowane oddanie nowej wieży produkcyjnej miało nastąpić w tym roku w miesiącu wrześniu. Ze względu na panującą pandemię część prac będzie wykonanych w bieżącym roku, natomiast część będzie wykonana na początku przyszłego roku. Docelowy termin przełączenia wież planujemy we wrześniu przyszłego roku.
Generalnym wykonawcą robót jest konsorcjum firmy AJUT, która odpowiada za część projektową, oraz spółka córka Grupa Azoty Police Serwis, która odpowiedzialna jest za wykonanie branży mechanicznej, elektrycznej i automatycznej.